To dawaj Romula, bo tam masz obronę, nie?
No, no, no.
No to dawaj, Romula robisz obrona i robimy 10 tych.
Same bonusy. Tu za to.
Tak, tam są bonusy, ale...
Włączaj Rumuna.
Szansa i szansa.
No bo...
Tak, tylko pamiętajcie, żeby nie odejść po pięciu falach, tylko ten...
Kontynuować.
Zostać, no.
No, trzeba później kliknąć. Ten, nie na lewo, tylko na prawo trzeba kliknąć.
Ja. Ui, kurna, ui.
I bączek.
Śmieszne te kurwa pojeździki.
<laughs>
Plaga.
Ja, plaga. <laughs>
A. Aha, bo to jest plaga, bo to jest jedno z tych...
Plaga. A to jest jedne z łatwiejszych, ci powiem.
Z wyzwań z jakiegoś zadania.
Enemy is at our doorstep. You must defend our equipment until reinforcements arrive.
A psiak dobrze się spisuje?
A przestań, kurwa, to jest leber, jak nie wiem. Są lepsze, wiesz, psiaki potem. Dobra. Jest i kurna ten. Nadchodzi wyrób.
Igrzyska śmierci.
Hubert, skakuj tu i czekamy. <laughs> 1, 2, 3, 4. O, patrz, już leci, już leci. Skoczek. Patrz.
Ja z łuku.
Nie ma. Dobra, to wy się bawcie.
Musiałem.
Ja, dobra, Hubert, to daj im spokój na razie, niech oni się bawią, a my zejdziemy tu na ubocze gdzieś.
Na chwilę obecną jak się dodbawisz.
Dot ci powiedział, już mu w dupie ta gra. <laughs>
Ja sobie będę medytował.
No to medytuj.
Może tak przy nas mówi, a zaś prywatnie będzie cisnął.
Mhm.
Dot stoi i nic nie robił. Ściema wali.
Ja robię.
Myśli, który skill użyć najpierw.
Obserwuję.
Dot pokaż, jak się skille używa chociaż.
Ja tak sobie głównie bronią białą sobie bawię się.
Na przykład tak.
A kurna, Dot normalnie.
Farm sobie, a masz jakąś broń? Jakąś kupioną albo pokaż, jaką masz broń?
Rozpierdzieliłeś mi mózg.
Białą. Aha, jakiś łuk. No to farm sobie ten łuk. Chyba że to jest podstawowy, no to nie masz czego.
Wróg pokonany. Fala pierwsza z 10, tak?
Tak. Dobra, to teraz już wam pomogemy na szybko.
To jak w tym, jak w Killing Floor 2.
No, podobno.
Falami. Falami, no. Macie gdzieś? Dwójkę Killing Floor?
Ja ten kiedyś było na Epiku za darmo do odebrania. Ale jeszcze nie grałem.
Fajna gierka. Znaczy mi się podoba. Rysiowi też. Rysiu też grał kiedyś, też ma.
Se głównie oglądałem właśnie tą grę.
Może
No. Ale tak, lepsze niż Warframe.
pograć kiedyś.
<laughs>
No kurwa, jak ty stoisz, nic nie robisz.
Nie, Killing Floor 2 jest fajne, mi się podoba.
A ty na Steamie masz?
Tak, tak, no. Kiedyś z Rysią kupiliśmy taką pudełkową wersję z magnesem, ze wszystkim za 15 zł chyba, przez neta.
Bo to jest dwójka, jedynka chyba, nie?
No, jedynka jest chujowa. Graliśmy też kiedyś, bo była za darmo. Ale jedynka jest słaba. Dwójka super. Czyż Freddy? Do Killing Floor 2 musisz sobie kupić jedynkę, dwójkę.
No, 8.
No, to kosztuje z 15 zł może teraz.
Ja nie mam tyle pieniędzy, człowieku.
Kurwa, nie przesadzę.
A, to sorry.
Za darmo na pewno gdzieś jest.
A będziesz może za darmo wychodzisz, no.
Ja. Jak się sprzedam moje ciało. <laughs>
Nie, właśnie fajnie, to już tylko tam szóstkę się tam gra.
Fala trzecia. A to głównie co tam, też się przed falami bronisz, czy jeszcze jakieś inne?
Tak, tak, nie. Nie, masz inne, czekaj. Masz jakieś tryby też inne. No nie, kurwa? Nie pamiętam teraz.
Kurde, dobra, kończymy te 10 fal, bo kurna już mnie to denerwuje.
Ale kroi.
Raz, dwa, bo chcę na tego bossa iść pierdzielonego.
Idź se po piwo.
Nie ma po piwo, chłopiec, zaraz ci... Ej, a czemu właśnie Pazi nie jest jeszcze w naszej wspaniałej drużynie na WhatsAppie?
Nie dodałeś go. A, to nie wiem.
Weźcie synka tam dodejcie, to kurwa zaraz posyłamy zdjęcia.
To ja se chodzę naokoło i siekam tylko.
Tak najlepiej, bo
No ty jesteś, kurde, jesteś dzikim rzeźnikiem chyba.
Moja postać dostała szału. Nie może opanować się.
Już na myślę grupę GTA.
Tak.
generalnie w czterech to najlepiej każdy po jednej stronie stanie i <laughs> jest okej, nie?
No w sumie tak, no ale widzę, że Pazi dostał ten, do głowy.
No. Szał, pizdy.
No mówię właśnie, moja postać szału dostała, nie może się opanować.
No to może opanuj się wtedy, kiedy przyjdą wrogowie.
Dobra, ja stanę po jednej stronie.
Strażnik.
O, jakieś osiągnięcie. 100 skrytobójstw.
Skrytobójstwo, no to na pewno tutaj jest skrytobójstwo.
Może kurwa, może dzieciobójstwo.
Nie.
Siu, ale tu energii dodaję, ja pierdzielę, non stopa, nie?
O, przesada, nie?
No, ale zajebiście właśnie. Tu się bawisz 1, 2, 1, 2 praktycznie.
A w tej rzeź sanktuarium to później przy czwartej fali to nie wyskakuje nic, kurwa, nie?
O tym ja nie gadam o takich rzeczach. Czwarta fala dopiero. No, no.
A z każdą falą oni są silniejsi, czy
Tak.
Tak.
więcej ich jest?
Tak. Więcej silniejsi.
Tak.
Mhm.
Tak. Więcej silniejsi, inne są postacie, więcej mają skilli, bardziej odporni i takie tam pierdolety.
No.
O kurwa, Dot chyba się już nalął ten, widzę, bo zaczął łazić.
Bo ogólnie po 5 można kontynuować albo zakończyć. I tak jest bez limitu dalej?
Tak.
Tak 10, 15 czy do
Nie, do
20
10 jest max?
20.
do 25.
20 czy 25, nie?
25.
No ja coś pamiętałem, coś koło 20.
Wiadomo, później ci tam lepsze na przykład rzeczy wypadną, albo takie pierdoły, albo relikt na przykład może ci lepszy wypadną z pustki.
A na ogół im dłużej grosz na obronie, tym lepsze przedmioty wypadają, nie?
Znaczy, głównie chodzi o relikty, wiesz, w obronie. Te pustki, które części Prime właśnie składasz. To wszystko właśnie powiązane.
Tak ci powiedziałem, wiesz, w tej wstępnej fazie gry to i tak on,
No, no wiadomo, nie? No. Znaczy wiesz.
wiesz, po prostu wszyscy grają, żeby było, a potem to się wszystko w tych warsztatach i całych tych
No. Tak, masz rację. Tylko tak wiesz, tylko że Warframe'a Prime na przykład możesz bardzo wcześnie wyfarmić, a bronie nie, bo bronie są tam chyba od 6 czy 7 levela Prime dopiero, nie?
różnych światach robi całą reszta, nie?
Czy nawet dalej, 8.
Szczerze już nie pamiętam.
No.
Ja też do pewnego czasu, jak tak se zagrałem właśnie. Tak więc jedziemy ten prawo.
Prawa strona.
Walczymy dalej.
Walczymy w prawo.
Nie poddajemy się.
No tak. Robimy jeszcze 5 fal, żebyś tak, w
Prawo, tak?
No, no, no.
prawo.
Ewakuacja.
Żeby...
Jak wszyscy, to wszyscy. <laughs> A to jakby jeden dałby na ucieczkę, to by jeden poleciał stąd?
Nie, żebyś zaliczył te...
Czy by czekał i oglądał nas?
Nie.
Koniec.
Nie, no nie, no bo jest przewaga w zostaniu, nie? No to musi zostać.
Mhm.
Na pewno? Aha, chyba tak, no.
No mi się tak wydaje, że tak.
Czy wiesz, jeden by sobie pojechał do domu, a trzech by zostało.
No to szczerze ci powiem, teraz już nie mam pojęcia, bo
Albo by
No i?
może coś zmienili.
obserwował nas.
Kurwa, powiem ci, że też teraz zgubiałem, jak to powiedziałeś, nie wiem.
No mi się wydaje, że przewaga głosów zawsze jest nad zostaniem, no to zostajemy, nie? A jak przewaga jest nad wypierdzielaką, no to wszyscy sobie idą kaś indziej.
Możemy zrobić 10 i zobaczyć.
<laughs>
No, no. Ale nie, no bo potem kurna już jak będę musieli 5 rund przeżyć, to ja to pierdolę.
No, no. <laughs> Wtedy
Ciu, tej energii tu zajebiście, samymi czwórkami, tymi ostatnimi, kurde. Bam, bam. Kurwa, Dotu chyba rzeźbi ten. Rzeźbi ta kurwa broń. Ta, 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 on nie nadąży ładować.
ale jakiś skin ładuje.
<laughs> On Dotu kurwa i no durś ten. Durś on nie ma czasu, wiesz, tam
Nie pierdzieli się.
Teraz już wiesz, czemu ta gra nie jest dla mnie.
magazynka zmieniać.
Poczuj sobie Warframe'a.
Dokładnie. Później sobie zmodujesz broń, będzie silniejsza.
Gdzie się nie zaśnie? Po tej rozgrywce.
To jest.
Wróg pokonany. Dobra, jeszcze 4 fale, tak? Nie, 3.
No 3.
No to mi się już bardziej podoba.
To daleko jeszcze, czy nie?
Coraz mniej.
<laughs> Daleko jeszcze, czy nie?
Proszę? No
<laughs>
Już z górki, z górki.
3 fale, no. O, ty no tam podchodź i tych giń tam, tych biedaków.
Se każdy niech tę stronę wybierze i będziemy na jednej stronie każdy walczył.
No dobra, powalczę się chwilę, a jo. Idę. O, tu na Jupitera. Na razie obrona wygląda bardzo dobrze, chociaż kapsuła ma... A, nie, dobra, spadło.
Się dobrze trzyma.
Ja ci gadam, jak ja samemu grałem do właśnie 4. prestiżu, <clears throat> no to potem taka obrona na 10. poziomie, no to jest masakra, nie?
No to ma jest co robić. No.
No.
Tylko chodzisz w koło i pizgasz mieczem i tak cię zajebią.
No, ze wszystkich stron, nie? A potem najgorsze są te, co ciepią tymi granatami, kuźwa, tym wszystkim, nie? Tak jesteś we czterech, to tak naprawdę tak jak Godosz Hubert. Jeden jedna strona, drugi trzecio, czwarto i tak dalej. I masz sprawa załatwioną. No i no.
No tu jeden to miał trochę, nie?
I no.
Roboty.
Kurwa.
No to ci gadam.
No.
Jakbyś się tak teraz zagrał w to samemu, gdybyś chciał 10 fal przeżyć, no to byś miał, kurde, kiepsko, nie?
Duży problem.
No. Dobra, ja się na razie nie udzielam.
Ale głosowo czy
To się zacznij, bo ja amunicji.
Nie, no tu patrz, gdzie stoję, widzisz?
fizycznie? A, no.
Co to rzucają
No.
Nie, nie widzę cię.
za jakieś lawę?
A, dobra.
No to tu.
To kundel twój.
Nie, no kundel se tam łazi, nie? No ale ja se tu stoję na Jupiterze, nie? <laughs> To wlozłem do góry i niech se chłopaki grają.
Dziękujemy, że nam pozwalasz. <laughs> Wróg pokonany.
<laughs> Wróg pokonany.
To dopiero 8. Przy 15 jest już naprawdę gnój. Róg chuj. <laughs>
A ten bąbel twój co robi? Znaczy, chodzi mi w grze ten bąbel, <laughs> kurwa, frostowy.
<laughs>
<laughs>
Mój?
No? To...
Laserkiem. Właśnie ja nic nie robię, widzę.
Nie, mi chodzi to, co jest naokoło teraz tego, no, to co on zadaje im obrażenia te spowalniające i takie tam?
Aha. Tak, tak, tak. Energię tam trochę chyba przywraca i ma większy damage z tego.
To jest plaga, to ja tu nie mogę używać tych kulek śmiesznych.
A ty, Hubert, już wszystkie obczaiłeś te planety?
Gdzie? Co ty, kurwa? Połowa? Nawet nie.
A czymś się różnią, czy tak nie?
No, wizualnie.
Że rozgrywka, czy coś?
Postaciami ogólnie.
Generalnie rodzaj rozgrywek masz chyba z 15-16 i wyglądem się też różnią, nie?
Mhm.
Jeszcze masz do tego...
No i typami przeciwników, nie? To jest najwłaściwsze.
Jeszcze masz do tego, że masz Archwing na przykład misję, że latasz tym Warframe'em. Później masz misję, jak już dalej dojdziesz, ja tego jeszcze nawet nie odkryłem, Railjacka, że na przykład statkiem robisz jakieś misje.
Ej, jesteśmy w naszym dojo Beszong wszyscy, tak więc Railjacka możemy sobie swojego stworzyć i będziemy mogli wszyscy latać razem kiedyś, nie?
No tylko to chyba trzeba zasobów trochę.
No ja wiem, no ty, ale już tam pocisnął trochę z zasobami.
Tak?
Tylko nie wiem, czy ktoś nie musi tego zrobić. Formy. Każdy chyba osobny członek robi forma, wiesz, ekstra.
Ale czego forma?
Tam jest forma do kolejnego budynku czy coś.
A, aha, okej, no wiem o co chodzi.
No i ja zrobił jedna, no i widziałem, że już nie...
Ja tego nie znam.
No to ja mu kiedyś to wytłumaczę i pokażę.
Tego to za bardzo nie wiem.
Mhm.
Tej rozbudowy dojo czy tam statku.
No bo to jest...
Jojo.
Ogólnie ja forma zrobiłem na generator, żeby była siła i tak dalej, nie? No a teraz trzeba zrobić na ten suchy dok, czyli ten wielki dok, no i wtedy na tego Railjacka, nie? Czyli każdy z nas powinien stworzyć tak zwaną formę w warsztacie i wtedy ją przekazać dla dojo, nie?
No.
Żeby my mogli stworzyć tego Railjacka.
Znaczy ja mam tych form chyba z 11, więc nie wiem, czy to o to ci chodzi.
Nie, nie, chyba nie. Chyba nie o to.
Ale mam taką formę, że na przykład wkładasz broń i polaryzuje ci moda, nie?
To nie o to chodzi.
A to nie to, dobra, okej.
Nie, nie. To jest właśnie forma. To jest jakiś. Tak choćby w warsztacie wytwarzał coś, nie? I to się nazywa właśnie forma. I ta forma właśnie, no,
No to właśnie to wytworzyłem.
Jakiś finisher.
wytwarzasz tylko po to.
No jak...
Ta forma wytwarzasz tylko po to właśnie, żeby przekazać ją dla klubu, nie?
No też masz ten finish. Na przykład jak podejdziesz do gościa, jakiegoś większego Eximusa, o Eximusa i pojawi ci się czasami X.
Dobra.
Jak ci się pojawi, to wciskasz X i go dobijasz.
No właśnie.
Ale to nie zawsze tak jest, bo nawet na niższych levelach czy nie muszą być eximusy czy jakieś tam.
Finish him.
No, tylko że gościu ma mało życia i wtedy, nie?
Dojeżdżasz.
Ja.
X. Tylko że lepiej na większy, bo to trochę czasu trwa, więc... Że tu za bardzo nie ma co dobijać, bo większość na hita biorę, więc...
No, o, miłosierdzie się to nazywa, o.
No miłosierdzie, tak, no.
O.
No i znowu to miałem kuźwa i no nie zdążyłem. No jak go napierdalam tym E, nie?
No.
<laughs> To kurna nawet nie zdążę zobaczyć, kiedy mam te miłosierdzie zajebane. Dobra, kończmy ta mapa i idźmy na tego bossa.
Też to takie jest podobne do te Anthem taka gra. Nie wiem, czy kojarzycie?
No ja wiem, co to jest, no.
Kojarzycie. Teraz już zaś jest ten Outriders, nie? Też taka gra, to jest strasznie
Mhm.
Tak, tak.
szybkie, to jest pojebane.
No to ten gra, nie? Ten, jak on tam?
Mój teściu gro, nie?
No, no.
Jak, zadowolone?
Patrzę. Gra napierdala.
No, teraz aktualnie nie wiem, czy jest zadowolony, bo tak jak ci gadałem ostatnio, Pazi, robiliśmy garaż, wszystko, przeprowadzki, tak więc komputer ostatnio był mało używany, nie?
Mhm. A to w sumie to ostatnia już, nie? Fala.
Tak.
Tak, tak. Po tej 10 wszyscy dajemy wypierdalakę i tyle. Kurna, miałem to miłosierdzie i już zaś jest dupa, nie?
O, właśnie też miałem. Też mi tak wyskoczyło.
Czekaj. Jeszcze ktoś gdzieś jest. A nie, dobra.
Reinforcements available. Do you choose to leave now or
Czyli ewakuacja.
Walcz.
continue?
Teraz ewakuacja.
Jest. Ale
Dawaj.
Próbujecie?
Ta, ewakuacja. <laughs> Dotu, dobrze skumałeś. <laughs>
Dobrze się zgraliśmy.